Szanowni Państwo, Święto Chojny dwa tysiące dwadzieścia pięć to jednocześnie kolejna rocznica istnienia naszego miasta. Chojna, pierwsza wzmianka, tysiąc dwieście czterdziesty czwarty. Jak dobrze sobie przeliczymy, to już jest siedemset osiemdziesiąt jeden lat. A my dalej piękni, młodzi, zwarci, gotowi do zabawy. A Państwo będziecie nam tutaj klaskać cały czas, ale nie nam, tylko tym zespołom, które tu wystąpią, bo przecież my tylko jesteśmy po to, żeby stworzyć dobrą atmosferę. Wszyscy ci, którzy stoją za mną, to są ludzie, którzy chętnie tu przyszli na zaproszenie, ale też i tworzą naszą historię. Za to serdecznie im dziękuję. Zarówno mojemu zastępcy Łukaszowi Podleśnemu, jak i pani dyrektor Kotlińskiej, jak i radnym, e, i wszystkim gościom, którzy tutaj stoją, policji za bezpieczeństwo. E, ja tam jeszcze widzę paru gości, ale pozwólcie Państwo, że szczególnie przywitam tutaj, e, Państwa Martę i Gerarda Lemków, bo oni już nie chcieli się wspinać, e, na scenę tutaj, ale to są, e, nasi znakomici, e, mieszkańcy i goście i brawa wielkie dla nich, bo to jest wielka, wielka, e, sztuka być za każdym razem na imprezie, a Państwo akurat Lemkowie zawsze na niej są i nie odmawiają. Witam pana Romana Kapustę, pana Marka Kuglera, którzy się schowali, udają, że my, e, ich nie widzimy, a tutaj pozostali stoją na scenie. Przede wszystkim dzisiaj przygotowaliśmy, e, ładny koncert dla wszystkich, którzy chcą się bawić, e, w takich nastrojach dosyć tanecznych, zabawnych, ale jutro zapraszamy młodzież, a w niedzielę dzieci i rodziny, żebyście Państwo mogli wiedzieć, że to jest, e, impreza dla wszystkich mieszkańców, zarówno tych najstarszych, starszych, młodych i tych, e, którzy, którzy się zwą młodzieżą. Także wszystkich serdecznie witamy. Cieszcie się tą zabawą, weselcie i bądźcie z nami. Jeżeli Wam się to spodoba, klaszcie, jeżeli nie, to przyjdźcie i powiedzcie na ucho, że czekaliście na coś innego, a, y, naprawdę będzie nam, y, przyjemnie, kiedy będziemy mogli usłyszeć, że trafiliśmy w Wasze gusta i się cieszycie, y, tą, y, tutaj obecnością Waszą, naszą i, y, bawicie się dobrze. Wszyscy stojący tu z tyłu za mną mówią, rozpoczynamy, a więc Święto Miasta uważamy za rozpoczęte. Bawcie się dobrze.
Wielkie brawa! Wielkie brawa, dziękujemy serdecznie pani burmistrz, dziękujemy gościom, dziękujemy mieszkańcom.